Cześć, witam na kanale Infouprawa. Motyle latają. To z jednej strony bardzo ładne, bo jest bardzo ładnie te motyle wyglądają. Z drugiej strony jednak nie zawsze jest to rzecz pozytywna, bo pewien motyl o nazwie bielinek, on jest szkodnikiem warzyw. Mamy białego motyla, który składa jaja na spodzie liścia. Zwykle na spodzie liścia, później się wykluwają z tego takie gąsienice, które zjadają te listki. I to jest bardzo duże zagrożenie, dlatego postanowiłem nagrać ten filmik, bo zaobserwowałem, że ich naprawdę bardzo dużo teraz lata, tych bielinków. Nie tylko w sensie, że wiecie, na mojej działce, tylko w innych miejscach też. I co ten bielinek atakuje? Ten bielinek atakuje różne warzywa. Bielinek atakuje warzywa kapustne. Mógłbym tak wymieniać rośliny, które atakują gąsienice, na przykład kiedyś zjadły trzmielinę, ale po prostu uważajcie, patrzcie na te liście, czy nie macie jakichś tam dziurek i jak coś, to reagujcie. Bielinek to taki szkodnik, który składa jaja na spodzie liścia, później te właśnie gąsienice jedzą liście, te liście, które mają wokół, i mogą w kilka dni zjeść całą roślinę. Tak się zdarzało już z niektórymi roślinami. Już widziałem na własne oczy, jak zjadły całe rośliny w kilka dni. Kilka dni nieuwagi i mamy po roślinach. Więc warto teraz patrzeć systematycznie. Warto patrzeć pod spodem liścia. Akurat to, co tutaj tego liścia zjadło, to ślimak. Ślimak nie jest aż tak groźny jak ten bielinek. Jak się chronić przed tym bielinkiem? No można było dać siatkę, żeby ten motyl po prostu nie wleciał. No teraz, jeśli on zaatakuje, no to można go zbierać ręcznie. Ja często tak robiłem, na przykład na gruszce miałem gąsienicę, wyzbierałem je ręcznie. Zjadłem mi dużo liści, ale wyzbierałem je. I no teraz już ta gruszka rośnie bardzo dobrze. Tutaj możecie zauważyć tą gruszkę, ona miała bardzo dużo liści zjedzonych, o czym Was informowałem, a teraz rośnie bardzo dobrze. Nowe liście wypuszcza. No i nowe pędy, a tutaj inna gruszka, no stale monitoruje sytuację, jak to wygląda, czy coś właśnie nie atakuje mi tej gruszki, jak również innych roślin. Gąsienice mogą zjeść warzywa, rośliny ozdobne, rośliny owocowe, więc warto teraz na to wszystko patrzeć. Tutaj teraz macie wypisaną nazwę środka, nazwę środków, które działają. Warto oczywiście zapoznać się z etykietą i zawsze się do tego stosować. I tutaj miłym akcentem dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa oraz do zakupu moich produktów, mojej książki, kalendarza i smyczek. Pozdrawiam.